Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hydroneer, a dokładnie tak, chwilę sobie pograłem i stwierdziłem, że hej, pobudujemy sobie troszeczkę dzisiaj na odcinku, bo czemu by nie? Oczywiście, jeżeli się cieszycie, że jest kolejny odcineczek, łapeczka w górę, zapraszam do subskrypcji kanału i ewentualnie zapraszam do sklepu Genesis, gdzie z kodem LJAY macie 10% rabatu na wasze zakupy. Zająłem się tutaj troszeczkę fundamentami, wyłożyłem ich całkiem sporą ilość i na razie tak to się prezentuje. Później koniec końców będziemy latać tutaj z młotkiem i wszystko blokować, żeby to nam się w żaden sposób nie przesuwało. Nie wymyśliłem jeszcze w dalszym ciągu, co zrobię tutaj, ale tak jak to wspomniałem w poprzednim odcinku, prawdopodobnie walniemy sobie tutaj jakieś filary, żeby to wszystko wyglądało nieco ciekawiej. Zamierzam dzisiaj przebudować cały system, jeżeli chodzi o te elementy logiczne. Przede wszystkim chciałbym sobie jakoś fajnie oznaczyć, że coś jest włączone lub wyłączone. Prawdopodobnie tutaj poleci sobie jakaś duża lampka, bo pamiętam, że była jakaś taka duża lampka do kupienia i ona chyba, jakoś ją można było chyba jeszcze dodatkowo przestawiać tą klawiaturą logiczną, jej kolory, coś w tym stylu, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie jeszcze na górze nad tymi dźwigniami chcę, żeby były lampki. Na razie sobie to mniej więcej w ten sposób zbudowałem. Prawdopodobnie zrobimy sobie tutaj jeszcze jakieś odwrócenie sygnału, jeżeli będzie to potrzebne. Ogólnie chodzi o to, że jeżeli po prostu dźwignia będzie w górze, gdzie system będzie wyłączony, że dany przenośnik na przykład będzie wyłączony, to lampeczka się nie będzie świeciła, a jak będzie włączone, no to po prostu się będzie świeciła. Od cały, że tak powiem, cała tutaj filozofia. Zastanawiałem się nawet przez chwilę, żeby faktycznie tutaj jeszcze dosyć blisko mam tę rurę i mógłbym sobie zwyczajnie wprowadzić kolanko, przekierować sobie to tutaj, wyprowadzić nawet z drugiej strony i wtedy, jeżeli faktycznie to by było włączone, to dodatkowo ten przenośnik by działał. I serio, wiecie co, chyba to tak sobie zrobimy, nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że będzie to fajny element taki dodatkowy, więc nie jest to jakieś super trudne dla mnie do przestawienia. Wystarczy tak naprawdę sobie przestawić to i gdzie jest, przepraszam bardzo, kolanko, o mój Boże, teraz weź znajdź tutaj cokolwiek. Uuu, czekaj, przecież ja tu mam kabel logiczny, ja tu im zapomniałem. <gasps> Moment, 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 dobra, to nic się nie dzieje, bo wystarczy po prostu przesunąć wszystko jeszcze o jeden, czyli tutaj wraca kabel prosty, znaczy nie kabel, przepraszam, tylko rura prosta i zwyczajnie to kolanko po prostu powędruje sobie jeden blok dalej. Nic się strasznego nie dzieje, można to w ten sposób ogarnąć. Dobra, teraz nie to, fundament na swoje miejsce od razu, żebyśmy tutaj mieli. To będzie w tą stronę, czy to będzie w drugą? To będzie w tą. Dobra, moment. Tutaj, tak jest, zgadza się. Na razie fundamenty sobie wyciągniemy i tutaj potrzebujemy trzech prostych rur i wtedy faktycznie, jeżeli to sobie włączymy, to dodatkowo ten przenośnik będzie działał, więc będziemy mieli idealne oznaczenie, że hej, to jest włączone, na pewno. Nie chcę takiego czegoś robić z maszyną, ponieważ chyba, jeżeli podpiąłbym tutaj rurę, lampka by się zaświeciła. Chodzi po prostu o to, że nie chcę, żeby ona mi zaczęła funkcjonować tutaj, więc raczej w tym miejscu będziemy mieli tylko i wyłącznie lampeczkę, a tutaj, tak jak mówię, takie duże światło, które nam będzie oznajmiało, że hej, system jest włączony albo wyłączony. Dobra, to w takim razie lecimy na zakupy. Rury proste z klotium potrzebne i potrzebujemy dodatkowo światełek. Wszystko, jeżeli chodzi o logikę. Dobra, nasz pierwszy postój. Proszę bardzo, rura z klotium na maksa 300 tutaj mamy. No tak, bo to nie jest Glorious, ale 300 rur na teraz powinno nam wystarczyć na spokojnie, bo i tak w sumie zanim będę mógł rozbudować system, będzie musiał on troszeczkę pochodzić, żeby tego klotium mi się nazbierało, żebyśmy faktycznie mogli kolejne maszyny sobie tutaj wytwarzać. I teraz proszę ja ciebie, czekaj, sobie tylko nawrócę, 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 nawrócę. Dobra. I teraz tak, klawiatura logiczna, myślę, że jedna by się przydała, bo jeżeli faktycznie będę mógł tam w jakiś sposób sobie zmieniać te kolory, to jest dobra rzecz. Repeater tutaj tego to nie. Klapka logiczna, hak zmienia przychodzącą wartość logiczną na 1, potem na 0, potem na 1, potem na 0, potem na 1 i tak dalej. Po prostu zmienia nam sygnał, ale to nie było, przepraszam bardzo, to nie, czekaj, bo to nam, to jest, nie, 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 to będzie to. Zmienia wartość logiczną na 1, na 0, na 1, a każdą wartość większą lub równą 1 na 0. O, w ten sposób, o to chodziło. Tego byśmy potrzebowali w razie czego 3 sztuki. Tak mi się przynajmniej wydaje. Chociaż mogę być tutaj omylny, bo logika to nie jest, że tak powiem, to nie moje. To nie moje ulubione, nie? Znaczy, lubię się czasami tutaj bawić tymi elementami logicznymi, jakimiś tam kabelkami, włącznikami, przełącznikami. To jest naprawdę fajne. Tylko mimo wszystko gdzieś tam potrafię mieć z tym problem. O, tutaj mamy lampa logiczna. Wytwarza światło, kolor może się zmieniać po wprowadzeniu dziewięciocyfrowej wartości logicznej RGB. I myślę, że te lampy ogólnie byśmy sobie zamontowali. No i tutaj jeszcze mamy te haki świetne. Ogólnie tych będę potrzebował jeszcze sporo, bo będę chciał cały, że tak powiem, całą kopalnię sobie jakoś ładnie oświetlić, tak? Prawdopodobnie te światła będą cały czas włączone, bo nie chcę się tam za bardzo bawić w jakieś przełączniki, włącz, wyłącz i tak dalej. Wszystko ma cały czas się tam ładnie świecić, mieć taki swój, powiedzmy, klimat, ale tym będziemy się zajmować troszeczkę później. Totalny chaos i zniszczenie tutaj, no ale hej, to wszystko cały czas powstaje, więc na razie porządków nie ma co robić, prawda? Dobra, wystawmy sobie tutaj może, czekaj, może to, może gdzieś tutaj, co? Może gdzieś tutaj, niech będzie. No i zobaczmy w takim razie, jak to będzie w ogóle wyglądało, ale może najpierw połączmy sobie tutaj ten przenośnik, czyli moment, moment, rura, rura prosta, tutaj, tak jest, tak jest. Kolejna w tym miejscu i jeszcze jedna w miejscu. Chyba tak. Powinno się wszystko połączyć, mam nadzieję. Wyjdzie w praniu, chociaż w sumie chyba nawet teraz mogę to sprawdzić. Dlaczego w ogóle nic nie działa? Czekaj, bo ja to przełączałem, może się to zresetowało teraz. A nie, przepraszam, przecież... Ja głupi, ja głupi, ja głupi, to ja wyłączyłem to. Włącz. Teraz. Tak, dobra, jestem głupi. Jestem głupi. Dobra, nie było tematu. Tutaj będziemy potrzebować na pewno korka, bo będzie mnie denerwowało, że to cały czas kapie. Na szczęście korek mamy stąd. Proszę bardzo. <laughs> Ja się tak zastanawiam, co jest grane? Dlaczego to w ogóle nie ten? Czemu w ogóle... A, bo to jest w dół. Ej, co, jak ja to ustawiłem? Przepraszam bardzo. Cześć, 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 cześć. No weź to odłóż. A bo to w bok leci w ogóle, to nie tak ma iść, to ma iść w dół. Teraz jest gitarka, dobra. Odkładamy fundamenty, to możemy zająć się światełkami, moi drodzy, światełkami. Jak te światełka będą wyglądały, jak one będą działały, nie mam bladego pojęcia. Lampa logiczna. Musimy też mieć dostęp do klawiatury. Zawsze możemy mieć to po prostu tutaj gdzieś z tyłu. Można nawet w przyszłości zrobić tutaj jakieś, wiecie, wejście do takiego pomieszczenia, powiedzmy, gospodarczego, coś tego, technicznego, żebyśmy mogli tutaj sobie wprowadzać wartości. Więc wydaje mi się, że tak, lampeczki... Ja tą lampę chciałem akurat dać w tym miejscu, tylko i wyłącznie dlatego, że nie mam tutaj niczego, ale równie dobrze mogę sobie tutaj władować fundament, coś postawić tutaj na przykład. Da rady, to nie jest potrzebne, żeby to wszystko w miarę jednolicie wyglądało. Teraz tak, czekajcie, tu byśmy sobie zrobili te lampki nad przełącznikami chyba, co nie? W ten sposób czy od góry? Chyba w ten sposób. Zróbmy tak. Kolejna lampa logiczna poleci sobie tutaj i kolejna lampa logiczna poleci sobie tutaj. Super. No i teraz moment, moment, moment. Tutaj byśmy potrzebowali... W sumie jakby nie będę się za bardzo z tym, że tak powiem, bawił, kombinował. Zrobimy sobie zwyczajnie tutaj klawiaturkę. I tak nie będziemy tego co chwilę wprowadzać, więc nie musi to być w jakimś super specjalnym miejscu. Na tyłach sobie to walniemy jak najbardziej. Teraz wszystko mamy załączone. To wygląda jak jakaś rakieta normalnie. Okej. Skoro wszystko mamy tutaj załączone, to później będziemy mogli sobie zabudować fundamentami. Będzie ładnie ściana, czy jakąś tam drewnianą damy, nie ma znaczenia. I teraz dość ważna rzecz, bo nie wiem, czy to faktycznie zadziała, czy nie będziemy musieli tutaj jeszcze zmienić sygnału, tylko ja go nie będę w stanie za bardzo zmienić. A raczej boję się go zmieniać tutaj, bo mam wrażenie, że wpłynie to jakoś... Chyba że, czekajcie, wystarczy, że tutaj byśmy sobie to zamontowali. Dobra, zobaczmy, co się stanie, jak włączymy To wtedy się zapala. I wtedy jest włączone. No i o to nam w zasadzie chodzi, ale to pięknie będzie wyglądało. I to tak samo, że będzie świeciło i tak będzie wyłączone. Okej. I o to mi chodzi. I o to mi chodzi. Ja od razu wiem, że to działa. Dobra, jeżeli ja to będę miał uruchomione, bo tam było, że dziewięciocyfrowa warto... Jeszcze raz. Nie, to nie będzie tutaj. Moment, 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 moment. To było przy tej lampeczce. Wytwarza światło. Kolor może się zmieniać po wprowadzeniu dziewięciocyfrowej wartości logicznej RGB. Najlepiej przydałaby mi się do tego jakaś stronka. Dlatego ja sobie zaraz to szybko zobaczę. Dobra, mam stronkę, gdzie mam, powiedzmy, że wygenerowane kody i teraz tylko to muszę wszystko, że tak powiem, tutaj przenieść, a wcale nie jest to takie proste, bo jak jest, jakby muszę brać pod uwagę, bo to jest, ma być 9 cyfr. I mamy R, mamy G i mamy B. Jeżeli na przykład mamy na pierwszej pozycji R dziewiątkę, bo chcę teraz zrobić kolor zielony, to muszę wpisać 009, potem wpisać 255, jeżeli chodzi o zielony, a potem B 000. O to mniej więcej chodzi. Dobra, więc mam nadzieję, że to dobrze zrozumiałem. Pierwszy raz robię coś takiego, więc mogę się pomylić. W sensie, jakby to jest w ogóle beka totalna, ale nigdy nie potrzebowałem typowo kodów pod to, więc jakby spoko. To jakby nie ma znaczenia. Dobra, zobaczymy. 0, 0, 9, 2, 5, 5, 0, 0, 0. Pyk. Jest zielone! Wii! Zadziałało. Dobra, czyli przenośniki będziemy mieli, że tak powiem, na zielono. Bo czemu by nie? Dobra. Maszyny, jako że są takie złotawe, takie tego, to zrobimy sobie na żółto. Leciuteńko jakby pod złoty, ale to w sumie bardziej taki pomarańczowy, żółty, nieważne. Dobra, czyli tak, będzie 2, nie, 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 wyzeruj to. 2, 5, 5, 1, 8, 8, 0, 0, 0. Bang. Aha! I pięknie, i mamy takie, no złote w sumie wyszło nawet. No, jest fajnie. Jedno obok drugiego tak nie widać, że to jest zielone i żółte. Chociaż nie, no widać, widać, widać. Fajnie. Fajnie to wygląda. Podoba mi się to bardzo. A to będziemy mieli sobie może na czerwono? Niech będzie na czerwono, czyli 2, 5, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Po prostu, rozumiesz. Zerujemy 2, 5, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Bang. I mamy na czerwono. Elegancko, ale to fajnie wygląda. Zarąbiście to wygląda. No i dobra, i teraz jeżeli sobie tutaj to... Moment, bo teraz wprowadziliśmy tutaj sygnał. No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. I teraz jest problem, bo to powinno być... What? Teraz jest wyłączone.
Teraz jest włączone. Czemu to jest na kolor? To się zresetowało teraz? Coś zepsułem, nie wiem co, halo, o co chodzi. Ej, bo nam się kolory zmieniają i nie o to chodziło. Dlaczego tak? Czekaj, czy ja muszę jakiś tutaj równań... Jakby, czekaj, moment. Pewnie muszę czegoś jeszcze dodatkowego użyć, bo jeżeli my tutaj wprowadzimy jakąś wartość i to ona jest wprowadzona, to jeżeli ja to kliknę, to powinien być dany kolor. Ej, wcześniej się zmieniało, a teraz się nie zmienia, halo, o co chodzi? Czy to znaczy, że ja nie mogę sobie ustawić tego, żeby to było moim wyznacznikiem, że coś jest włączone, wyłączone i jednocześnie, żeby to miało swój kolor? Nie, no muszę. To jest na pewno do zrobienia, tylko to jest coś, czego ja po prostu nie rozumiem, bo tak jak mówiłem wcześniej, ja nie jestem za logiką, w sensie to. Czy ja muszę tutaj jakieś odwrócenie sygnału? No nie, no tak to nie. Czekaj, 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 czekaj. Jak to zrobić? Nie wiem, poczekaj, miałem jeszcze równanie, może nie wiem dlaczego, bo może chodzi o to, że muszą być jakby dwa sygnały. Dobra, tego nie da się dobrze ustawić po prostu, to jest teraz tragicznie zrobione, nie zwracajcie na to uwagi, wbiję tutaj. Okej, jeżeli ja wprowadzę sygnał A i jest tutaj wtedy włączony, wprowadzony sygnał B i wtedy to wchodzi tutaj. No wszystko spoko, tylko czekaj, ja to teraz jakby muszę wyłączyć. To nie będzie mogło być równe. To jest... A, czemu to jest tak trudne, jak ja tego nie lubię? No nie, to tak nie będzie mogło być, to tak wtedy w ogóle nie będzie działać. To nie ma sensu. Nie ma logiki w tej logice, rozumiesz, o co chodzi? Ej, no kurde, mam przepięknie wprowadzoną wartość tego i nie mogę z tego użyć, bo się, kurde, buntuje wszystko, no. Jak ja tego nie lubię, jak to się buntuje. Czemu ty się buntujesz przeciwko mnie? Czemu ty po prostu działać nie możesz? No i co? I teraz jest, kuźwa, powinno być wyłączone. Wyłącz. No i teraz wyłączone. To powinno być tak, że ja wprowadzam tutaj, kurczę, wartość. Jest na zielono. Cyk i to się świeci na zielono. No i czemu to tak nie działa, kuźwa? To jest głupie. Ja to na pewno mogę jakoś zrobić, tylko kurczę nie wiem jak. Będę musiał poglądać jeszcze jakiś poradnik. To jest pewnie prostsze niż mi się wydaje. I ja sobie to kuźwa sprawdzę. Jeżeli ja jestem w stanie to zrobić, a wiem, że na 99%, że jestem w stanie to zrobić, to to zrobię. Na razie po prostu mamy cyk, zaświeca się, dobra, cyk, zaświeca się i cyk, zaświeca się. Na razie tyle. To i tak jest super, bo mogło być gorzej. I tak jestem zadowolony. Dobra, nieważne. Pokażę wam jeszcze tutaj, bo nie pokazałem wam, jak wyglądają te fundamenty z tej strony. Czyli mamy tutaj... O, moment, ja tu muszę usunąć w ogóle zasoby surowej kawałki brudu. Zapomniałem, że na chwilę włączaliśmy system. Tutaj fundamenty są poprowadzone w ten sposób. Prawdopodobnie jeszcze to będzie jakoś dodatkowo zabudowane. I zastanawiam się teraz, jak zrobić w ogóle ten dolny poziom, bo nie mam na to konkretnego pomysłu. Jedyne, co się zastanawiam, jak będzie fundament, czego nie sprawdzałem, zaraz to sobie sprawdzimy. Jeżeli ja fundament odwrócę w ten sposób, I będę chciał go dać tu, to on będzie, okej, będzie tak wychodził. Spoko, ale jakby nie ma to potrzeby, żeby tutaj ładować te fundamenty, no bo ładnie to sobie stoi na ziemi i te fundamenty zwyczajnie nie są tutaj potrzebne. Natomiast jeżeli chodzi o ściany, to już inna bajka. I teraz się zastanawiam, tu jeszcze mamy na tyle przestrzeni, żeby sobie ścianę dać dopiero w tym miejscu, żebyśmy mieli dostęp w razie czego tutaj, wiecie, do rur i tak dalej. Trochę jestem zawiedziony tymi światełkami, bo serio myślałem, że to normalnie wyjdzie. Znaczy, tak jak mówię, prawdopodobnie coś tu jeszcze pomijam, bo jeszcze mamy te całe zmiany sygnału na przykład i tak dalej. Tylko to jest w sumie... No co, to mi zmienia 0 na 1 i 1 na 0, więc to za dużo mi nie da raczej, bo to jest tylko zmiana sygnału. Więc jeżeli ja tutaj zamieniłbym sygnał, kuźwa, ja to przetestuję, nie? Jeżeli ja tutaj zamienię sygnał, se to ustawię tak, to co się stanie? Teraz jest sygnał tu i to jakby jest włączone, to jest wyłączone, a jak jest ten, to jest wtedy włączone. No nie, no właśnie nie o to mi chodzi, nie? Ale jeżeli ja tutaj bym wprowadził... Jestem w stanie na zielono to wprowadzić? Nie, nie jestem w stanie w ogóle tego na zielono. A, no tak, bo tu jest teraz to wyłączone, no właśnie. Teraz na zielono? Nie, teraz nie. What? Nie rozumiem tego, jak to działa. Serio, naprawdę. To jest dziwne. Wydaje mi się, że na swój sposób może faktycznie nie mogę tego zrobić. Nie wiem. Tak czy inaczej, samo to, że to się by zaświecało w momencie, kiedy jest aktywne, dla mnie to jest wystarczająco fajne. No bo faktycznie widać, włączone, wyłączone, tak? Świeci się, nie świeci. Proste. Myślałem, że dodatkowo sobie tymi RGB lightami walniemy, ale nie. A okej, dobra. Inny pomysł. A propos tych światełek. Zostawiłbym sobie to. Jeżeli mi się uda coś z tym zrobić, to zrobię. Jeżeli nie, to nie. Ale bardzo fajnie moglibyśmy sobie oznaczyć na przykład surowce, czyli żelazo. Dać sobie jakieś takie światło, takie szare, powiedzmy. Złoto, tak? Tutaj te kryształki, jakiś taki niebieski, ładny coś tego, klotium jakiś tam na pomarańczowo powiedzmy. I tak samo tutaj mamy emerald, mamy rubin, mamy szafir i mamy onyx, nie? Onyxa będzie ciężko chyba na czarno jakoś, ale możemy sobie te światełka po prostu walnąć tutaj od góry. Może nie tutaj, może jedno wyżej na przykład. Wait, to jest nad tym? Tak, to jest nad tym wtedy. Tak, żebyśmy mieli tutaj w miarę dużo przestrzeni, ale to będzie nam oświetlało i pokazywało, co gdzie się znajduje. Wiecie, o co chodzi? To jest dobra rzecz, bo mogę to zawsze walnąć sobie od dołu, ale stwierdzam, że wyglądałoby to mniej ciekawie, a jak sobie walniemy to tak, albo moment, możemy to walnąć jeszcze od boku, W ten sposób. O, wtedy nad danym sortownikiem będziemy mieli lampkę, która będzie nam odpowiadała za dany surowiec. I tu jest o tyle łatwo, że wystarczy weźmiemy sobie taki normalnie logiczny, taką klawiaturkę, prawda? Cyk, cyk, cyk. Możemy ją sobie tutaj wprowadzić niżej, dać sobie kolanko logiczne, wyprowadzić w ten sposób, żebyśmy mieli tak jakby tutaj ten panel, wiecie, tak dostępny ładnie. O, na przykład na tej wysokości. I to myślę, że ma dużo sensu. I normalnie byśmy sobie tutaj wprowadzili wartość na kolor, no nie wiem, czy wyjdzie tutaj czarny, ale można spróbować, bo będzie się świecić na czarno? No tak raczej nie, ale i tak sprawdzę. Czekaj, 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 czekaj. Kabel T, nie, potrzebujemy kolanek, dokładnie. Będzie jedno kolanko tutaj. Jedno kolanko będzie wtedy tutaj. I tak coś dzisiaj zrobię i tak mi to wyjdzie, kuźwa, będę zadowolony. A myślę, że takie oznaczenie będzie kozacko wyglądało. O, i teraz mamy lampeczkę sobie tak zrobioną. Możemy to zawsze jeszcze o jeden przestawić, żebyśmy w razie czego tutaj mogli sobie zrobić jakąś tam ścianę. Chociaż z drugiej strony, nawet jeżeli tutaj by walną ścianę, to te kable mogą zostać, bo one będą dawać dodatkowego klimatu, że tutaj wiecie, coś jest wyprowadzone. No i dobra, i teraz kolor czarny, bez kitu. To będzie wszystko na zero? No to nie wygląda jak czarny, to taki bardziej biały chyba mi wyszedł. Czekaj, to w drugą stronę. Tu powinno być, to wszystko na zero powinno być. Czekaj, czekaj, wszystko na zero musi być. 0, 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 0. No i świeci się na czarno. A propos LEDów, jak nieraz na live'ach widzowie mówi, no jaju, no zmień kolor świecenia na czarny. No to masz, świeci się na czarno. Mhm, tak, fajnie, super. Ale ten blask! Wow. <laughs> No ale dobra, powiedzmy, że się świeci chyba. No różnicy nie ma, bo ja nawet nie wiem, czy to się faktycznie świeci, czy nie, ale chyba się nie świeci, albo po prostu jest taki kolor, że to i tak się świecić nie będzie. To może zamiast czarnego dalibyśmy sobie tutaj jakiś taki szarawy coś. O, na przykład czwóreczki będą. Dobra, czekaj. Gdzie 0, 4, 4, 0, 4, 4, 0, 4, 4. Bang. No okej, no taki nijaki będzie, no ale okej, no to jakby to jest ciemny kamień, więc trochę ciężko jest tutaj jakiś taki, kurczę, dobry kolorek wybrać. Ale myślę, że w ten sposób możemy to sobie oznaczyć i to mnie się podoba, panie, to mnie się podoba. I na tej wysokości sobie to walniemy. Wszystkie normalnie na tej samej. Czekaj, tutaj to będzie tu, okej. No cień mamy nad tym, więc się zgadza, dobra. I tutaj mamy kolejne. Spoko. No i teraz jedynie co musimy, to sobie wszystko podłączyć. Czy ja mam jeszcze kolanka logiczne? Na pewno mam, tylko chyba nie tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Równania, lampka, kolanko logiczne, kabel. Mam, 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 mam.
Zamontujemy sobie, będzie dobrze, panie, patrz. Nie, nie tu. Tu. I tu. I teraz drugą stronę, tu. Nope. Tu. I tu. I jeszcze tu. Super. Teraz poproszę moje klawiatury logiczne. Będzie kozak, mówię wam, będzie kozak, bo to się zmieniać nie będzie, tego zmieniać nie musimy, a sobie po prostu weźmiemy tutaj. Nawet nie potrzebujemy cały czas mieć tego panelu w tym miejscu, ale po prostu sobie, kurczę, to zostawię, ej, bo mogę. Jakby czemu by nie? Będziemy mieli fajny backstage tej całej, wiecie, maszynerii, co nie? Dobra, no i jeszcze musimy sobie tutaj podłączyć kablami prostymi. Czekaj, czekaj, tu są jakie? Cyk. Oh yeah! I tutaj potrzebujemy zielonego, proszę bardzo, zielony, zielony, zielony. Taki zielony, taki mocniejszy zielony będzie, dobra. 0, 7, 3, 2, 5, 5, 0, 0, 7. Bang! O! I o to mi chodziło. No i teraz faktycznie mamy tutaj... Nie no, zarąbiście to wygląda. No nie, żeby coś jestem z siebie dumny. Może to mi nie wyszło, ale przynajmniej to jest fajny pomysł. I mamy teraz ładnie oznaczone, co jest gdzie, nie? Że mam na zielono, że jest emeraldzik, na różowo, czerwono, że mamy rubin, szafir i kurczę onyx. I tak samo zrobimy sobie tutaj. <laughs> Fajnie to wygląda. I zawsze to dodatkowa część systemu, która normalnie by jakby nie istniała. I tutaj też nam daje taki ładny ambiencik. Podoba mi się. W razie czego można się tutaj dostać na górę. Chociaż i tak tego nie potrzebuję, ale mogę. Działać, tak jak mówię, tutaj z tymi światłami działa, tylko nie działa nam, jeżeli chodzi o wprowadzony sygnał, bo wprowadzamy sygnał, pyk, jest RGB, ale tutaj wprowadzamy i wyłączamy sygnał, więc no tu jest ten problem, że to musiałoby funkcjonować razem z tym. Ja nie wiem, czy to jest możliwe. Serio, ja nie wiem, czy to jest możliwe. Prawdopodobnie nic z tym nie będę w stanie zrobić, ale jeżeli będę w stanie coś z tym zrobić, to się jeszcze tym pobawię. Normalnie wlatuje poradnik po nagraniu tego odcinka. Tak czy inaczej, moi drodzy, pobawiliśmy się troszeczkę światełkami RGB. Cały system w następnym odcinku na pewno będzie inaczej wyglądał, bo jeszcze się tym wszystkim chcę tutaj zająć, obudować, więc na pewno będę mógł się wam tym pochwalić właśnie w następnym odcinku. Za ten czas pewnie jeszcze troszeczkę sobie system pochodzi, więc jak dobrze pójdzie, zaczniemy zabawę z kolejnym pionem tutaj tego wszystkiego. Ale plus jest taki, że mamy już wszystkie tutaj te logiczne kable powyprowadzane, jeżeli chodzi o maszyny, jeżeli chodzi o taśmy, czy tam przenośniki, więc tutaj akurat będzie wszystko dosłownie tak samo wyglądało, ponieważ tu jedynie co zrobimy, zrobimy sobie rurę w kształcie T, przeciągniemy sobie ją dalej i będzie kolejny pion przenośników i tak samo w przypadku maszyn. Zwyczajnie sobie tutaj prawdopodobnie albo gdzieś tutaj wyprowadzimy kolejną rurę i będziemy mieli do kolejnych maszyn wszystko doprowadzone, nie będziemy musieli za każdym razem kombinować, bo mógłbym zrobić tak, że każda sekcja w ogóle będzie jeszcze wyłączana, że mogę włączyć wszystkie sekcje naraz, mogę wyłączyć jedną, mogę wyłączyć drugą, mogę wszystkie wyłączyć, włączyć wszystkie i tak dalej. Ale wydaje mi się, że aż tak bardzo nie chciałbym się tym bawić. Po prostu chodzi mi o to, żebym mógł oddzielnie sobie włączyć przenośniki, oddzielnie sobie włączyć maszyny i oddzielnie sobie wyłączyć ewentualnie wszystko. Myślę, że takie trzy przełączniki to jest takie minimum i w zupełności powinny wystarczyć. Ale bardzo ładnie wyglądają te światełka. Podoba mi się ten motyw. Podoba mi się ten motyw, że można sobie takie RGB światełka zrobić. Fajnie to wygląda. Także zobaczymy się w następnym odcinku. Zobaczymy, jak to wszystko w ogóle zrobię, bo jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Do następnego. Trzymajcie się i pa pa!